Piosenka jest o miłości, jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ powstała na podstawie przeżyć własnych, przeżyć wewnętrznych. Jest to o miłości, o relacjach przede wszystkim, jak czasami zapominamy, jak ważne są wszystkie relacje w życiu, jakie mamy i zapominamy dbać o ludzi, których kochamy. I właśnie to jest ten główny przekaz, tak jak tam śpiewam w piosence, że nie ma na miłość gwarancji, no bo właśnie tak jest, a my czasami o tym zapominamy. Będę chciała się skupić właśnie na tym przekazie, czyli będzie dla mnie najważniejsze przekazać przez tą muzykę tą małą historię i skupię się właśnie na wyrazie i myślę, że będzie bardzo tak kobieco, sensualnie nazwijmy to. Chciałabym po prostu, żeby przekazać jak najwięcej emocji, bo to jest najważniejsze w muzyce dla mnie. Ja kocham Eurowizję, ja oglądam Eurowizję od dziecka. Już jako mała dziewczynka sobie wyobrażałam siebie na takiej scenie. Także jak najbardziej jestem wielką fanką i wielu artystów mnie zauroczyło. Jako dziecko to pamiętam oczywiście występ naszej Edyty Górniak. Pamiętam zwycięstwo zespołu Katrina and the Waves. W ostatnim czasie bardzo, bardzo mi się spodobał szwedzki reprezentant, który wygrał, to chyba był 2015 rok, Måns Zelmerlöw, a potem portugalska propozycja, ta ballada taka romantyczna ze smyczkami Salvador Sobral. Także tak, ja jestem książką opowiadającą o Eurowizji, ja bardzo chętnie, bardzo lubię. Ten konkurs mnie zawsze jakoś tam motywował, no i jakoś tam napawał różnymi marzeniami. Bardzo lubię Eurowizję. Cześć, zapraszam wszystkich już w sobotę, 19 lutego o godzinie 20 do oglądania polskich preselekcji do konkursu Eurowizji. Tu bije serce Europy, wybieramy hit na Eurowizję. Głosujcie na piosenkę All I Need.